Zaobserwuj nasze profile i subskrybuj nasz kanał.
Cześć Wiktor, otworzyłeś swój punkt Warszawa, ulica Łodygowa. Powiedz, czy było ciężko, jak wyglądała Twoja droga?
Całkiem sporo rzeczy do ogarnięcia jest, do roboty. Nie powiem, że było lekko, no ale jednak sporo też mi to ułatwiło, że ta przyczepa przyszła praktycznie w wykończonym stanie. To musiałem tutaj ogródek ogarnąć, kupić jakieś rzeczy. Najważniejsze, żeby o wszystkim pamiętać. To moim zdaniem jest najważniejsze.
A czy miałeś doświadczenie w gastronomii?
Nie.
Czyli tak naprawdę to jest Twój debiut. Postać opiekuna. Czy Bartek pomaga, czy przeszkadza?
Bardzo pomaga <laughs> moim zdaniem. Bez niego byłoby ciężko. Jako że jestem nowy w tym świecie kebabowym i ogólnie gastronomii. Gotować lubię oczywiście, aczkolwiek no, w kebabach jestem nowy, dlatego nie jestem jeszcze jakimś mistrzem w to. Parę rzeczy zapomniałem, więc dobrze, że miałem Bartka i wszystko mi wytłumaczył.
Okej, a lokalizację szukałeś sam, czy...
Akurat lokalizację znalazłem sam.
Okej.
To
Czy komercjalizator dawał jakieś swoje propozycje?
tak, no znalazłem tą lokalizację sam, no i potem po prostu uzgadniałem, czy ona się nadaje, czy nie, jakieś tam plusy, minusy. Też alternatywne lokalizacje dostałem, też się przejechałem, no i tak wybrałem, że ta jest najlepsza.
Czy masz jakieś rady dla tych, którzy myślą o takim biznesie, a mają pewne obawy?
No generalnie to trzeba być, że tak powiem, pewnym siebie i bardzo zorganizowaną osobą, żeby się na to zdecydować i trzeba wiedzieć w 100%, że chce się to robić, nie można się poddawać w połowie.
Czy będziesz pracował sam na punkcie, czy zatrudnisz pracowników?
Będę, tak, jak najbardziej. Ale do pracowników też zatrudniam.
Jasne. A na chwilę obecną zatrudniłeś ilu pracowników?
Na chwilę obecną to ja pracuję właściwie z moim tatą i bratem.
O, super, czyli rodzinny biznes.
Tak.
Jasne. Ulubiona pozycja z menu AM AM Kebab.
Ulubiona pozycja? Wydaje mi się, że syta fryta.
To bardzo dziękuję, życzymy powodzenia. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dobra, dziękuję.
Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zostawić komentarza i dołączyć do naszej społeczności. Do zobaczenia w następnym materiale.